Wyobraź sobie, że łapiesz na rękawiczkę płatek śniegu. Ma sześć ramion, misterną koronkę, jest symetryczny i niebywale niepowtarzalny. Chyba każdy z nas spotkał się w swoim życiu ze zdaniem, że nie ma dwóch identycznych płatków śniegu. Brzmi jak poetycka metafora, ale dzisiaj chcę udowodnić, że stoi za tym konkretna fizyka, a dokładniej wzrost kryształu w ciągle zmieniającym się środowisku. Oczywiście, jak zwykle małe wtrącenie, jeżeli podoba Ci się to, co robię i lubisz oglądać materiały na moim kanale, to daj subskrypcję i podbicie pod tym filmem. Dziękuję.
Struktura rzeczy.
Płatek śniegu to w istocie pojedynczy kryształ lodu, powstały z pary wodnej w chmurze. W większości warunków atmosferycznych lód przyjmuje strukturę zwaną lodem heksagonalnym. I to właśnie ona narzuca słynną sześciokątną strukturę. To ważne. Sześć ramion nie jest przypadkiem, tylko konsekwencją geometrii ułożenia cząstek w krysztale. Wszystko zaczyna się od zarodka krystalizacji, czyli takiej małej cząsteczki stałej, która lata sobie gdzieś w powietrzu i to właśnie do niej dobudowują się cząsteczki wody. Latających w powietrzu cząstek mamy mnóstwo, są to głównie zanieczyszczenia. I to właśnie na nich może się tworzyć kryształ lodu. Ale ważniejszy jest kolejny krok, czyli dobudowywanie się już kolejnych warstw tego kryształu. Jak szybko one się dobudowują i w jakim charakterze się dobudowują. I w przypadku takiego zjawiska fizycznego, jak tworzenie się płatków śniegu, mamy do czynienia z dwoma pojęciami. Pierwsze to dyfuzja, czyli przechodzenie cząstek wody z powietrza na kryształ lodu. Drugim pojęciem jest kinetyka przyłączania, czyli w jakim charakterze, jak szybko i z jaką łatwością kolejne cząsteczki wody przyłączają się do konkretnych ścian kryształu, czyli tych faset. Kształt płatka zależy głównie od temperatury i wilgotności, a dokładniej przesycenia pary wodnej względem lodu. Gdy warunki sprzyjają szybkiemu wzrostowi w płaszczyźnie, powstają płytki i gwiazdki. Gwiazdki, czyli dendryty. Gdy łatwiej rosnąć wzdłuż osi prostopadłej, częściej pojawiają się słupki, igły i kolumny.
To wynika z tego, że różne ściany kryształu, fasety, mają różną zdolność do przyłączania nowych cząstek w danych warunkach. Modele, pomiary, badania wskazują, że e, nawet zmiana temperatury o kilka stopni Celsjusza może całkowicie zmienić mm, front krystalizacji, może zmienić charakter tej krystalizacji. Najbardziej instagramowe płatki to dendryty z głównymi ramionami i mnóstwem drobnych rozgałęzień. Tutaj działa klasyczny mechanizm znany w fizyce wzrostu kryształów. Niestateczność wzrostu ograniczonego dyfuzją. A tak w uproszczeniu. Jeżeli dany fragment kryształu troszkę wystaje ponad pozostałe fragmenty kryształu, to ma lepszy dostęp do tej dyfuzji, do tego przechodzenia e, cząstek wody z powietrza do kryształu, przez co rośnie jeszcze bardziej. To dodatnie sprzężenie zwrotne właśnie tworzy te ramiona i rozgałęzienia. Modele numeryczne potwierdzają, że przy zachowaniu odpowiednich parametrów dyfuzji i anizotropii jesteśmy w stanie w laboratoriach odtworzyć formy takie, jak widzimy na śnieżynkach. No dobrze, ale to w końcu dlaczego nie ma dwóch identycznych płatków śniegu? Bo każdy płatek to historia swojej trajektorii przez chmurę. W trakcie spadania i unoszenia przez prądy konwekcyjne kryształ przechodzi przez warstwy o różnej temperaturze, przesyceniu pary wodnej, turbulencji i lokalnym dowozie pary, czyli tej dyfuzji, a czasem także zanieczyszczeniach i domieszkach. Rozgałęzienia są wyjątkowo czułe na drobne fluktuacje warunków. Minimalna różnica w tym, jak zmieniła się wilgotność w danym momencie, może przesunąć moment startu odgałęzienia o ułamek sekundy. A potem różnica narasta, bo geometria ramienia zmienia dalszy dopływ pary. To jest typowy efekt nieliniowy. Małe różnice na wejściu tworzą już duże różnice na wyjściu. Oznacza to, że gdyby nawet dwa płatki śniegu startowały podobnie, to musiałyby przejść identyczną trajektorię. Krok po kroku przez takie same warunki atmosferyczne, aby mogły być do siebie podobne. Statystycznie jest to skrajnie mało prawdopodobne. Sześć ramion bierze się z geometrii kryształu lodu, ale koronka, detale i unikalność z tego, że wzrost śnieżynki to wypadkowa dyfuzji, kinetyki przyłączania i niestabilności dendrytów, a przede wszystkim z tego, że każda śnieżynka przechodzi przez niepowtarzalną sekwencję warunków w chmurze. Dlatego płatki śniegu są jak małe rejestratory pogody. Zapisują w swojej strukturze drogę, której nie da się powtórzyć jeden do jednego. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania i podbijania tego filmu. Wesołych świąt.